Cześć, z tej strony Goździk piętnaście. Dzisiaj sobie kupimy skina Panda Nita i wypróbujemy go oraz y, że przygotowałem taki mini opening. Także bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. No, także cieszę się, bo te, planuję Nitę niedługo nabić na dwudziestą piątą rank, na dwudziesty piąty rank, także przyda mi się. No a teraz opening. Najpierw sobie odbierzemy to. O, i teraz big box. Big box. No i proszę. Na koniec odcinka. O jest, matko, już myślałem, że nic się nie dropnie. Proszę, nie gadżet, tylko Star Power. No nie, e, no, ale dobra, przynajmniej fajny ten gadżet jest, cieszę się. O, jeszcze czterysta podwajaczy, to mi się bardzo przyda. No, także teraz weźmiemy sobie. Yy, ulepszę sobie od razu jeszcze. Yy, kogo chcę ulepszyć? Yy, o Bibi. Bibi chyba ulepszę na, na, na dziewiątą moc. Znaczy na ósmą, ósmą. No, no i teraz zbieram na Star Power. Ostatnio powiem wam, że ulepszyłem bardzo dużo na dziewiątą moc, pięć aż. Dla mnie to dużo. E, no to gramy tą Pandą Nitą i widzimy się na bitwie. Dobra, jesteśmy na rundzie. Spróbujemy coś ugrać na koniec odcinka. Cieszę się, że mi cokolwiek dropło, bo ostatnio to kiepsko. O kurde, ale to sobie. Ostatnio w ogóle mi nie chce nic dropić. Cieszę się, że odwróciłem tą pasę. Może, może jutro, choć wątpię, że jutro odbiorę jako koniec. Po prostu następną nagrodę, bo wątpię. Wow, co? Nie, widzimy się na następnej.
Dobra, tym razem wziąłem duo. No ale ta szelka to jakaś cheaterka jest, bo kurde wzięła ten gadżet, no rozumiem, że do przodu się posunęła, ale tak jakby się odbiła od ściany. Moim zdaniem to było bardzo dziwne. Kurde, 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 ale, ale wciry dostałem. O kurde. O nie, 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 został, został. O, dobra. O, teraz mamy siedem power cubesów, to nawet mamy szansę cokolwiek ugrać. Dzisiaj już mam dość, dość na dzisiaj Brawl Stars, bo wszystkie misje porobiłem, żeby zrobić ten malutki opening. Bo już mam nagrody na, za sześćset i trochę trzeba pograć, żeby ugrać coś. O kurde, źle rzuciłem miśka. Szkoda, bo mi nie dropnął ten drugi Star Power. Chciałem go, ten nadpobudliwy niedźwiedź, tylko te, to leczenie, leczonko mi dropnęło. To znaczy niedźwiedzia regeneracja, jakoś tak się nazywa ten Star Power. Kurde. Mi się ciśnie tego Dynamike'a. Wow, jaki fart. Dobra. Także ja wam dziękuję za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. No i cześć.